Dawaj, Tomek. Dawaj. No dawaj. Dawaj, pływaj. Widziałeś tam jakąś ośmiornicę? Widziałeś szarka? Ośmiornicę widziałeś? Chodź, dawaj, pływaj. Do mnie. No dawaj, Tomek. Dawaj. No dawaj. No szybko, łap tą ośmiornicę. No nawet dmucha nosem. No, jak bańki puszcza. Daj go na trochę płytsze, to mu będzie lepiej. Tomek! Tomek, pływaj na plecach teraz. Dawaj, tatuś, pomóż mu. Nie, on nie chce na plecach, on chce pod wodą. On sam chce, on sam. Bańkami się teraz bawi. Tomek, pływaj na plecach. Chodź na plecach.